Został jeden wróg.
Nie żyję. Aha, tak łatwo nie zginie.
A ja mam Guardiana!
Żenujące. Zadrżą ze strachu!
Został jeden wróg.
Siedzi tam. Siedzi tam.
Byliście żał... Zabieram wizję.
Dlaczego?
Ledwie opłaciło się ciebie zabić.
Viper.
Staw czoła strachowi!
Późno ja mogę.
Dzięki. Dobrze. Chodźcie. O.
Został jeden wróg.
Nie?
Trzy dusze.
Dobra.
A masz! Uwaga!
Wiedziałem, że będzie, no.
Biedaczysko. Czas na imprezę!
Został jeden wróg.
Trzy dusze.
Nie no, kurwa, na razie tą grę, no.
Super! Ja też dostałam.
A masz! Uwaga! Trzy dusze.
Jeden leży.
Gracz.
Pierdolę, kurwa, za długo tu grają nasi.
Dość tego.
Został jeden wróg.
I takiego heada Jett go zapierdziel.
Trzy dusze.
O!
Weź tam, tam, taram, tam.
Tam.
88 obita.
Po tobie.
Co ona tam miała?
Nie opieraj się.
Nie? Ładnie, dawaj. Sage obita 0, 20.
Został jeden wróg.
Jeszcze jeden.